Cześć, ja jestem Hindus i witam Was serdecznie na moim kanale Pamiątki, czyli rusztowania wspomnień. Dziś będzie kolejny marynistyczny odcinek, tym razem znowu poświęcony polskiemu ratownictwu okrętowemu. A jednocześnie będzie również humorystyczna przygoda związana z wydobyciem wraku, o którym chcę Wam opowiedzieć. Zapraszam.
W 1934 roku na zamówienie Polsko-Brytyjskiego Towarzystwa Okrętowego, popularnie zwanego Polbryt, w stoczni w Newcastle zostaje zwodowany nowoczesny chłodnicowiec Lech. Do wybuchu II wojny światowej frachtowiec obsługiwał linię Gdynia-Londyn. W swoich chłodniach przewoził do Wielkiej Brytanii przede wszystkim artykuły spożywcze – mięso, masło i jaja. Na tylnym pokładzie miał również możliwość transportu koni. Ponadto statek dysponował kilkoma kabinami pasażerskimi. Rejsy parowca trwały zwykle 2 tygodnie. Statek w Londynie cumował zawsze przy Marks Brown Wharf w rejonie London Bridge, gdzie przeprowadzano jego rozładunek. Podobnie stało się i w niedzielę 10 kwietnia 1938 roku, gdy frachtowiec opuścił Gravesend i tego samego dnia dotarł do Londynu. Zgodnie z planem Lech został tam do 16 kwietnia. Tego samego dnia niektóre londyńskie gazety przyniosły informację o znalezieniu na ulicy w okolicach Tamizy zwłok mężczyzny. Szybko powiązano tą tragedię z polskim statkiem. W piątek, 15 kwietnia, przed godziną 5 rano, niejaki Fred Gilbert, londyński robotnik, jechał rowerem do pracy. Trasa jego przejazdu wiodła przez Kirtling Street. Jest to mała uliczka w okolicach Tamizy, biegnąca przez obszar przemysłowy dzielnicy Battersea, w okolicach słynnej elektrowni. Tam Gilbert, ku swemu zdumieniu, ujrzał w świetle słabej latarki rowerowej ciało mężczyzny leżące w rynsztoku. Obok niego znajdował się rewolwer. Przybyli na miejsce policjanci stwierdzili, że Denat był mężczyzną w wieku 30-40 lat, ubrany raczej ubogo. Śmierć jego nastąpiła w wyniku postrzału z broni palnej. Pocisk trafił prosto w serce. W kieszeniach ubrania znaleziono dokumenty w języku niestety nieznanym policjantom. Służby daremnie szukały świadków zdarzenia. Okolica była mało uczęszczana, zwłaszcza przed świtem. Jedynie pewien robotnik z zakładu produkcyjnego znajdującego się w pobliżu zeznał, że około godziny 3 nad ranem usłyszał przejeżdżający w pobliżu samochód. Czy miało to jakiś związek ze śmiercią Denata? Nigdy nie ustalono. Jednak dość szybko wykluczono, aby zgon był wynikiem przestępstwa. Doszło więc do zamachu samobójczego.
Dzięki dokumentom znalezionym przy zwłokach ustalono, że zmarły nazywał się Zygmunt Jastrzębski, był obywatelem Polski i przybył do Londynu na pokładzie polskiego statku. Według notatki z gazety Nottingham Journal zmarły był mechanikiem na chłodnicowcu Lech i liczył sobie 30 lat. Do sprawy tej prasa angielska już nigdy nie wróciła. Nie wiadomo, co zawierały inne dokumenty znalezione przy Jastrzębskim, oddane przez policję do tłumaczenia. Nie znamy przyczyny samobójstwa. Można przypuszczać, że to, co skłoniło go do tego kroku, zaszło dopiero w Londynie. Trudno bowiem przypuszczać, aby wypłynął z Gdyni do Londynu tylko po to, aby tam na odludnej uliczce popełnić samobójstwo. Swoją tajemnicę nieszczęśnik zabrał do grobu. W momencie wybuchu II wojny światowej chłodnicowiec Lech znajdował się w Wielkiej Brytanii i jak wiele innych polskich statków handlowych dołączył do alianckiej floty zaopatrzeniowej. Pływał w trudnych rejsach konwojowych na Maltę, przyczyniając się do utrzymania łańcucha dostaw dla oblężonej wyspy. Po zakończeniu II wojny światowej Morze Bałtyckie usiane było tysiącami min morskich najrozmaitszych typów, zrzuconych przez Niemców, aliantów i Związek Radziecki. Dlatego kluczowym zadaniem dla przywrócenia pokojowej żeglugi było rozminowanie szlaków wodnych. Na polskim obszarze Bałtyku zidentyfikowano 12 pól minowych. Do tego dochodziła masa zagrożeń w samych portach. Ogółem szacowano, że tylko w polskiej strefie przybrzeżnej znajduje się około 2,5 tysiąca min. Ale ile z nich znajdowało się w otwartych wodach naszego morza? Tak naprawdę do tej pory nie udało się usunąć wszystkich i co pewien czas w trakcie pogłębiania basenów portowych lub innych prac remontowo-budowlanych zdarza się natknąć na tą zagrzebaną w mule zardzewiałą śmierć. Jednak odbudowujący się kraj potrzebował dostaw, dlatego jak najszybciej należało przetrałować przede wszystkim porty i podejścia do nich. Mimo włożonego w tę pracę wysiłku statki nadal tonęły. W 1946 roku po wejściu na miny zatonęły 53 jednostki. Rok później już 59. Chłodnicowiec Lech po zakończeniu działań wojennych powrócił do Gdyni i ponownie zaczął obsługiwać komunikację z portami angielskimi, wracając na dawny przedwojenny szlak. Znów woził jajka, masło i mięso. 30 września 1948 roku wyszedł z Gdyni na kolejny rejs. Pogoda dopisywała, morze było wyjątkowo spokojne. W trakcie pokonywania przetrałowanego toru wodnego przez zatokę Gedser dowodzący parowcem kapitan Józef Starbała sprawdził kurs i zdał służbę drugiemu oficerowi. Chciał odpocząć przed podejściem do kanału Kilońskiego. Drugi oficer potwierdził kurs sternikowi. Statek mijał kolejne boje wyznaczające tor wodny. Nagle potężny wybuch poderwał rufę statku do góry. Nie ulegało wątpliwości, że chłodnicowiec wszedł na minę.
Niestety, niektóre typy morskich min magnetycznych, akustycznych i hydrodynamicznych miały możliwość ustawiania zapalników na różną liczbę odebranych impulsów. W praktyce oznaczało to, że nad taką miną przepłynąć mogło kilka statków, a dopiero ten pechowy, który wzbudził zapalnik według ustawionej liczby impulsów, wyzwalał jego detonację. Zapewne właśnie eksplozja takiej miny magnetycznej uszkodziła nasz chłodnicowiec. Po tej detonacji statek zaczął tonąć. Załoga zdążyła jeszcze wygasić kotły i razem z pasażerami zejść do szalup ratunkowych. Akcja została przeprowadzona sprawnie i bez paniki, bowiem nie tylko kapitan, ale 3/4 załogi pływało w czasie wojny. Jak powiedział później pierwszy oficer Henryk Kowalski, Lech był trzecim statkiem, na którym tonąłem. Parowiec szedł powoli rufą pod wodę, ponieważ zatonął w stosunkowo płytkiej wodzie, wystające nad jej powierzchnię maszty znaczyły miejsce jego katastrofy. Na szczęście udało się uratować wszystkich pasażerów i członków załogi, ale morze pochłonęło cenny ładunek, który poza standardowo transportowaną żywnością zawierał również blachy stalowe. Polska Izba Morska nie wyciągnęła wobec kapitana Starbały żadnych konsekwencji, ale zajęła się nim władza ludowa. Jako element politycznie niepewny przez służbę w angielskiej marynarce handlowej w trakcie wojny, dostał zakaz pływania, stracił pracę, pozostając bez środków do życia. Przez krótki czas pracował jako pilot. Na początku lat 50., nie widząc dla siebie szans w socjalistycznej rzeczywistości, ukrył się na jednym ze statków płynących do Wielkiej Brytanii. Stamtąd przedostał się do Stanów Zjednoczonych, gdzie 3 lata później zmarł w wieku 55 lat. Zatonięcie Lecha było dotkliwą stratą, bo w owym czasie był on bardzo cenną jednostką naszej floty handlowej, jedynym chłodnicowcem. Dlatego kwestia jego wydobycia nie ulegała wątpliwości. Nasz kraj zwrócił się zatem do Duńczyków, w owym czasie cieszących się sławą najlepszych ratowników morskich, z propozycją podniesienia wraku w celu jego remontu i przywrócenia do pracy. Odpowiedź była jednak odmowna. Duńczycy w ciągu kilku miesięcy skrupulatnie zbadali wrak. Zapadł się on już w muł dna na prawie 3 metry, a ich techniczne możliwości pozwalały dźwignąć go maksymalnie na 1,5 metra, co nie rozwiązywało oczywiście w żaden sposób problemu. W tym czasie nasi ratownicy morscy pracujący jeszcze wtedy w ramach Wydziału Holowniczo-Ratowniczego Gdynia America Shipping Lines, w skrócie GAL, zajęci usuwaniem wraków z polskich wód przybrzeżnych, w wolnych od pracy chwilach rozważali teoretyczne możliwości wydobycia chłodnicowca. Zwłaszcza że doświadczenie zdobyte m.in. we współpracy z duńskimi i radzieckimi ekipami ratowniczymi dawało ku temu realne podstawy.
I tu na arenie pojawia się znany już Wam z odcinka o wraku pancernika Gneisenau kapitan żeglugi wielkiej Witold Poinz. Był on zdecydowany wydobyć chłodnicowiec. Jednak dyrekcja Galu, bardziej ufna w doświadczenie duńskich ekip, nie chciała wydać na to zgody. Dopiero bezpośrednia interwencja w Ministerstwie Żeglugi w Warszawie i wydanie pozytywnej decyzji przez ówczesnego ministra Adama Rapackiego pozwoliło na rozpoczęcie prac. W pierwszej kolejności należało zminimalizować ryzyko utraty kolejnych jednostek na ewentualnie czyhających nadal na dnie minach magnetycznych. Dlatego statki ratownicze zostały wysłane do szwedzkiego portu Karlshamn, aby przejść operację demagnetyzacji. Dzięki tej procedurze jednostka może stać się w przenośni niewidoczna dla morskich min magnetycznych. W drugim kroku należało gruntownie zbadać stan i aktualne położenie wraku. Dzięki wcześniejszym pracom nurków duńskich wiedziano, że parowiec spoczywa na równej stępce na głębokości 18 metrów. Niestety, w trakcie badania stwierdzono poważne uszkodzenie poszycia obu burt w części rufowej. Ze względu na zimowe sztormy na Bałtyku pracę należało przerwać. W 8 miesięcy od zatonięcia polscy nurkowie na nowo podjęli prace badawcze wraku. Zweryfikowali opinię Duńczyków. Wrak zapadł się pod własnym ciężarem i na skutek sztormów na głębokość nieco mniejszą niż 3 metry. Zgodnie z zeznaniami kapitana Starbały i załogi, przed zatonięciem udało się spuścić parę z kotłów statku, a dzięki temu, jak się okazało, maszynownia i kotłownia zachowały się w dobrym stanie. Zatem wzrastała szansa, że remont jednostki będzie opłacalny i rzeczywiście uda się przywrócić ją do pracy. Statek zatonął jednak na pełnym morzu, a nie wodach przybrzeżnych czy w basenie portowym. Zatem do jego wydobycia należało się starannie przygotować. Na podstawie danych otrzymanych od armatora i objaśnień kapitana Starbały odtworzono charakterystykę jednostki. Teraz konieczne było wyliczenie siły mogącej podnieść wrak zassany w mulistym dnie, a przy tym trzeba było brać pod uwagę, że nadal miał on pełne ładownie. Do podniesienia wraku zdecydowano się użyć 10 cylindrycznych pontonów. Stocznia Szczecińska podjęła się ich wykonania z elementów kadłubów poniemieckich okrętów podwodnych. Gorzej sprawa przedstawiała się z uzyskaniem wystarczająco nośnych lin potrzebnych do tego przedsięwzięcia, bowiem koncepcja podniesienia wraku opierała się na przeciągnięciu ich pod jego dnem, umocowaniu do zatopionych wokół kadłuba pontonów, a potem odpompowaniu z nich wody. Zachodni producenci nie chcieli podjąć się produkcji potrzebnych lin w tak krótkim czasie. Dlatego zlecono ich wykonanie fabryce w Bytomiu.
Kapitan Points koordynował wszystkie prace, doglądając budowy pontonów, produkcji lin, a przede wszystkim planowania przebiegu akcji. To, co streściłem wcześniej jednym zdaniem, w rzeczywistości było szeregiem trudnych i skomplikowanych działań, a do tego dochodziła jeszcze konieczność przewidzenia pogody na Bałtyku, tak by nie komplikowała ona i tak już wymagających prac. 1 lipca 1949 roku dwa holowniki Swarożyc i Herkules wyruszyły z gdyńskiego portu wraz z całą ekipą i częścią wyposażenia. Pontony i jego pozostała część miała być dostarczona nieco później. Holowniki 2 lipca zakotwiczyły nad wrakiem, którego położenie wyznaczały wystające z wody maszty. Przystąpiono do kolejnych badań wraku. Niestety, okazało się, że statek przez poprzednie miesiące był przeszukiwany przez obcych nurków. Widocznie znaleźli oni sztauplan statku w kabinie pierwszego oficera, bo z ładowni zniknęło sporo cennej drobnicy, przede wszystkim skrzynie z zaopatrzeniem dla polskich placówek dyplomatycznych w Wielkiej Brytanii. Nawet w momencie rozpoczęcia prac przez polskich nurków w pobliżu wraku dryfowała duża motorówka o nazwie własnej Flamingo z nurkami i pompami nurkowymi na pokładzie. Obecność naszej ekipy wyraźnie przeszkodziła im w dalszym plądrowaniu wraku. Polscy nurkowie przystąpili do pracy przy planowaniu i wykonaniu wykopów pod dnem chłodnicowca w celu przeciągnięciu pod nim lin. Niespodziewanie dobra widoczność pod wodą i słoneczna pogoda sprzyjała tym działaniom. Trwały one niemal 3 miesiące, mimo że ekipa pracowała średnio po 14 godzin na dobę. W międzyczasie stary poniemiecki holownik portowy Żubr przyholował olbrzymie pontony, a druga ekipa nurków dokonała częściowego odładowania statku oraz wypłukania naniesionego na niego piasku i mułu, tak by zmniejszyć jego ciężar, a dzięki temu poszerzyć margines bezpieczeństwa teoretycznych założeń operacji. Zatopiono pontony i ustawiono je w odpowiednich miejscach wzdłuż kadłuba. Planowano najpierw podnieść rufę statku, tak by wykleszczyć go z dna, a dopiero potem dźwignąć cały kadłub. Wreszcie, wczesnym rankiem 21 września 1949 roku sprężarki zaczęły tłoczyć powietrze do zatopionych pontonów. Przez wiele godzin ich pracy na powierzchni morza nie działo się zupełnie nic. Wszyscy z napięciem obserwowali nieruchome końcówki masztów chłodnicowca wystające z wody. Rodziły się obawy, czy wszystkie obliczenia i założenia teoretyczne operacji przewidywały każdy możliwy scenariusz. Wreszcie po bardzo długim czasie rufowy maszt drgnął. Bardzo powoli zaczął się kłaść, a powierzchnię morza przebiły pierwsze fragmenty podnoszącej się z dna rufy. W tej sytuacji około godziny 12 po południu zarządzono tłoczenie powietrza do pozostałych pontonów rozmieszczonych wzdłuż kadłuba.
Znowu pojawiły się wątpliwości, czy wrak nie przewróci się przy podnoszeniu. Niespodziewanie, 4 godziny później statek brudny od mułu, obrośnięty glonami i skorupiakami wypłynął na powierzchnię. Cała ekipa odczuła ulgę, ale i dumę, że wrak został wyrwany morzu i to na przekór opiniom zachodnich specjalistów. To oczywiście nie oznaczało zakończenia prac. Teraz wrak należało odholować w bezpieczne miejsce, gdzie można by finalnie zabezpieczyć jego uszkodzenia, a następnie doprowadzić do stoczni remontowej. Statek przedstawiał raczej żałosny obraz. Samo zatonięcie oraz 11 miesięcy spędzonych na dnie odcisnęło na nim swoje piętno. Część nadbudówek została zniszczona. Dalszy plan prac przewidywał osadzenie wraku na piaszczystej płyciźnie w pobliżu latarni Restehovet na wyspie Men. Miejsce zostało uprzednio skontrolowane przez nurków, tak by wykluczyć zagrożenie powtórnego uszkodzenia onie kadłuba i skonsultowane z władzami duńskimi. Tutaj planowano przywrócić pływalność kadłubowi. Konwój wyruszył późnym wieczorem, bardzo powoli ciągnąc wrak otoczony pontonami. Jeszcze przed przybyciem na wyznaczony akwen duński pilot zaproponował inne, lepsze jego zdaniem miejsce na osadzenie chłodnicowca. Kapitan Points nie chciał ryzykować, wysłał więc na dno nurka, który wrócił z negatywną opinią. Tutaj dno usłane było wielkimi kamieniami. Trzeba było wracać na pierwotnie wybrane miejsce. Pogoda znacznie się pogorszyła. Holowniki walczyły z wrakiem, żeby przeciągnąć go o 200 metrów. Jeden z nich wszedł na kamienie i przez chwilę istniała obawa, że sam uległ uszkodzeniu. Nad ranem wrak udało się osadzić na piaszczystym dnie. Ale wtedy wzmogło się sztormowe fale, które pchały na chłodnicowiec masy piachu, przez co zaczął się on zapadać w dno. Za radą Duńczyków przeholowano go do zatoki Grösund, ale wrak miał za duże zanurzenie. Trzeba było go znów uczyścić z naniesionego piachu i ponownie założyć pontony. W końcu po przeholowaniu go do zatoki przystąpiono do prowizorycznej naprawy zniszczeń powstałych w wyniku eksplozji miny i opróżniania ładowni. Paradoksalnie, o ile częściowe odładowywanie statku pod wodą było trudne, to praca w jego otwartych ładowniach na powierzchni była niemal niemożliwa. Przez 11 miesięcy spoczywania na dnie jajka, masło, a przede wszystkim mięso uległy zepsuciu. Smród był nie do opisania, a w takim stanie żaden port nie zgodziłby się na przyjęcie wraku. Specjalnie ściągnięty holownik Poseidon przywiózł dla ekipy maski przeciwgazowe, aby w ogóle można było przystąpić do tej pracy. Pytanie, jak jednak szybko zutylizować taką masę zgniłego mięsa? Jedyny pomysł, jaki się nasunął, to wywalić je za burtę przy sprzyjającym wietrze od lądu, tak by pożeglowało i w końcu zatonęło na pełnym morzu. W nocy warunki były ku temu sprzyjające. Całe zepsute mięso dyskretnie znalazło się za burtą i podryfowało w kierunku otwartego morza.
Kilka dni minęło na dalszych pracach przy uszczelnianiu wraku i wyrzucaniu skrzyń z cięższym, ale mniej śmierdzącym ładunkiem za burtę. Niestety, w tym czasie wiatr zmienił kierunek i na horyzoncie z powrotem pojawił się zgniły bekon, dryfując wprost na plażę duńskiej wyspy Lalandia. Odłowić tego śmierdzącego kłopotu już nie było możliwości. Kapitan Points zaczął obawiać się, że kara, jaką Polska będzie musiała w tej sytuacji zapłacić za zanieczyszczenie duńskich plaż, będzie przekraczać zysk z wydobycia wraku. Dlatego następnego dnia z niecierpliwością oczekiwano motorówki Straży Wybrzeża. Władze duńskie w słusznym gniewie zapewne wytoczą proces, a sprawa odbije się szerokim echem w mediach. Rzeczywiście, w kierunku wraku i zakotwiczonych holowników zmierzała motorówka. Nasza ekipa na wszelki wypadek naszykowała skromny poczęstunek i polską wódkę. Dwóch duńskich mężczyzn ubranych po cywilnemu weszło po sztormtrapie. Po oficjalnym powitaniu padło zaskakujące pytanie. Czy macie w ładowniach więcej tego zepsutego bekonu, bo chętnie wszystko kupimy? Okazało się, że byli to przedstawiciele duńskiej fabryki mydła. Wypłukane w morskiej wodzie mięso było doskonałym surowcem do produkcji. Dlatego lokalna fabryka, zawiadomiona przez duńskie władze, skwapliwie wyzbierała je z plaż, a teraz obaj panowie liczyli, że w ładowniach chłodnicowca znajdowało się go więcej. Niestety były one już puste. Nastał październik. Zbliżał się okres sztormów na Bałtyku. Trzeba było skrzętnie korzystać z ostatnich pogodnych dni i kończyć pracę przy uszczelnianiu wraku. Wreszcie statek sam zaczął unosić się na wodzie. Uważnie studiowano prognozy pogody. Chłodnicowiec miał być bowiem przeholowany do stoczni w Helsingor, a miała być to długa podróż. Zaraz po jej rozpoczęciu rozpętał się sztorm i oba holowniki musiały walczyć z falami i tańczącym na nich wrakiem. A mimo to jego pokiereszowany kadłub wytrzymał. 14 października 1949 roku wrak chłodnicowca Lech został wprowadzony do stoczni i przekazany do remontu. Powracającej do Gdyni ekipie zgotowano w porcie powitanie godne bohaterów. Tradycyjnie przyjęło się uważać, że wydobycie z dna chłodnicowca Lech było pierwszą akcją Polskiego Ratownictwa Okrętowego, choć sama organizacja została powołana do życia dopiero w 1951 roku. Wyremontowany w duńskiej stoczni w Nakskov chłodnicowiec Lech powrócił do eksploatacji w czerwcu 1950 roku i służył polskim liniom oceanicznym jeszcze przez 18 lat. Najpierw znów pływał na linii angielskiej. Dopiero od 1960 roku przesunięto go do obsługi trasy Gdynia-Szczecin-Brema-Hamburg. 2 lata później został przekazany do Centralnego Biura Konstrukcji Okrętowych jako statek laboratorium.
W 1967 roku popłynął w swoją ostatnią podróż do Stoczni Złomowej.